Dziś zapraszam na film, na którym zobaczycie sobie liniał cyfrowy, odczyt cyfrowy. Kiedyś kupiłem go jeszcze w tamtym roku, chyba na jesieni. No, była bardzo dobra cena, około stu złotych. W tej chwili podeślę Wam linka od naszego Allegro, gdzieś na AliExpressie to jest w granicach stu siedemdziesięciu, a na Unimaxie nawet w granicach dwustu siedemdziesięciu. Z tym, że teraz z AliExpressu no już trzeba doliczyć sobie cło. Także no cena Unimaxu wyjdzie prawdopodobnie taka z AliExpressu jak z Unimaxu. No tak, tutaj mamy ten sam odczyt. Tutaj są z tyłu takie dwa otwory, możemy sobie to podwiesić. O, tutaj jest, jak to powiedzieć, zaczep sobie możemy zrobić. Te drugie y, blaszki to służą do zamocowania na końcu o, tego do maszyny na przykład, bo tutaj o, widzicie, jeden otwór, drugi i to wszystko by pasowało. I tak, tę jedną część tutaj na tym końcu mocujemy na stałe, no a ta jedna część jest ruchoma. Zaraz przysunę trochę. O, i będzie, zobaczcie, jak się zmienia. Tu jest no zero, to możemy sobie wyzerować, bo to może o, i teraz przesuwamy w drugą stronę. No i nawet trzysta pięć pokazuje, także widzicie, pełny zakres trzysta milimetrów. Tutaj jest dość dużo przewodu, także możemy linię zamocować gdzieś tam na szufladce, na suporcie i później za pomocą tego przewodu mocujemy sobie w takim miejscu, żebyśmy go widzieli. No także no, prawdopodobnie go wkrótce gdzieś tam wykorzystam do swojej tokarki albo frezarki. Tutaj nie wiem, co to jest, to jest takie podświetlenie, nie, to taka ozdóbka tutaj jest. No tutaj też się wyłącza tę linię. No i teraz załóżmy, jak przejadę tutaj i włączę, to ciekawe, czy on odczyta ten wymiar. No widzicie, odczytał ten wymiar, co ja przesunąłem na wyłączonym. No tutaj są przełączniki jeszcze na cale, A B S, set, nie wiem, co to jest, także nie będę mówił. Także taki, no mam jeszcze jeden taki linią. Nie wiem, czy dwa wykorzystam, czy jeden. Jeden na pewno wykorzystam, a drugi to czas pokaże. Może jakąś maszynę sobie zbuduję na bazie tego liniału. Także dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejny filmik.